Every kills cheating.
Yeah, I, I am. Zmutuj pluta! Zmutuj pluta!
Cheater! Kolejny cheater!
To jest jakiś dialekt.
Tym razem Krycha.
Nie, to jest das! Czy widać? Nie widać. Ja
Dasik dla widza.
Patrz, patrz, są też inne!
Kiedy twój pies...
Ty, ja ci pokażę inne, ja ci pokażę inne.
Kiedy twój pies codziennie pedigree i dostaje parówkę z lodówki. <laughs>
Ej, mój Pluto, mój Pluto wpieprzał codziennie pedigree i teraz jest ślepy.
Puzon, leć shorta.
No to zajebista reklama pedigree.
<laughs>
To jeszcze kiedyś w, w tym, w ptasim mleczku znaleźli przecież ten kiedyś szkło. I za, całe te wedlowski mi całą tą, całą toaletę musieli zwijać.
No i patrz, żyje? Żyje.
Ja se tak jem, mówię, ale chrupie, jakie pyszne.
Ale chrupkie! Jakiś nowy dodatek!
<laughs> Chrupiąca czekoladka, mówię, ale sztos.
Chrupiąca, chrupiąca czekoladka kropka p l.
A w ogóle to jest zajebiste, jak robisz taką, taką żywieniową rzecz, co nie?
Ty, oni smoka rzucają na środek.
Jak na przykład, wiesz, jakiś K M dla psa, czy, czy K M dla człowieka, czy coś, to zawsze jest jakiś problem.
What?
Zauważyliście tę aferę? No na przykład, nie wiem, K F D miał przecież aferę, że w suplementach była rtęć.
Wiesz czemu? Wiesz czemu?
Rtęć.
Bo ludzie nie mają się do czego do się do do szczegółów, no ja pierdzielę.
No w sumie L, w sumie L. Ludzie, ludzie po prostu się...
Jakby trochę rtęci, moi dziadkowie pewnie jedli zębami rtęć i co? I żyli, nie?
<laughs> Tak, te termometry rozgryzali, żeby się napić.
Tak, tak, no dokładnie i co? I żyli.
Hello, hello, Slowakia, brother.
Hello?
sto pięćdziesiąt lat jeden żył.
sto pięćdziesiąt lat twój dziadek żył?
Tak.
Mój sto sześćdziesiąt trzy.
Ty mówisz teraz. Przeanalizujemy twoje drzewo genealogiczne na wspólnym spotkaniu.
<laughs>
<laughs> I tam jest napisane, żył lat siedem. E, Slowakia, wakey, wakey, brother, wakey, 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 it's a match.
No nie, no on się spóźnia, dołącza spóźniony.
Dobra, to poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy.
O, już tam
Ej, dobra,
Aha.
zabili gości.
dobra. Ja zabiję jednego.
A,
Ale on ma kosę jasne
O.
aha, Toilet Man stoi w miejscu, to nieważne.
wody, on ma kosę.
Where are you? Where are you? Kurna, co ten toilet odpieprza w ogóle? Konfiguruje haksy. Chłop ma pięć tysięcy godzin, ma szósty poziom Faceit, what?
Dałem pauzę. Are you there? Are you there or we pause?
Toilet Man trzy trzy! Where are you?
Nie, nie. On, on bez kitu chyba jego nick zobowiązuje.
Dobra.
On przyszedł, włączył segrę i sobie poszedł do kibla.
Dawajcie ten, ten, dawajcie szybko, przerwa.
Eee, głosowanie przerwa, no.
My bro little toilet man, Skibidi, where are you?
No dawajcie drugą,
Kibidi siabada toilet.
A nie możemy go, nie wiem, zgłosić za awczenie?
bo toilet man śpi. O, wstał, wstał, wstał,
Ej, już jest, już jest, już jest.
O!
wstał! You wake, you wake!
Yeah, here, here you are! Skibidi toilet, where are you?
Dobra, a, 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 a.
Nie, no dobra, to jest gościu, który troluje gierki, no i dzięki.
No kur...
A, chodźcie.
Dobra, kupił.
No tylko się rusza. Dobra, chodźmy, spróbujmy, raszujmy tego, bo tak, tak będziemy...
Dobra.
Aha, okej.
Dwóch.
No, Every Kills is dead.
Dead.
O! Walczy, walczy!
Wow!
Dobra, idziemy.
Mam flesza na ryju, nic nie widzę.
Czekaj, daję, daję smoła na ten.
Dawaj, dawaj, ja shorta już. No jak? Tu las w tym. Plantuj paczkę, plantuj paczunię.
Plantujcie, plantujcie, plantujcie.
Blantuj, blantuj.
Toiletman wszedł na plecy. I co, zabije kogoś, czy sam się...
No pusta miała być!
Wow! Cztery fraczki! Cztery fraczuni!
Ładnie, ładnie,
Jednak
Muni, muni, muni,
Every
dobrze ci zabrałem tego Ace'a.
muni! No, ale co on powiedział? On jest trupem. I co? I co? I gówno. trzysta siedemdziesiąt pięć dipsa z wejścia. Rush B?
Toiletman, are you there? Are you there?
Nie pamiętam smoków, sprawdzę smoka na, <laughs> na bramę. Będzie dziko jak...
Teraz dwie sekundy, Karol.
Shanghai Coin.
Dobra, sprawdzam na TikToku szybko. Every Kills cheating.
Yeah, I, I am.
Jest jakiś dziki ten, dziki...
<laughs> Jest? Backside, backside. No wiedźcie, ej!
No lecę, no ja...
No przecież ja jestem, jak plecy?
Ole.
Za długo zjeżdżacie.
A ja wleciałem od razu, ty, ja mam pakę, dobra, plant.
Plecy. Plecy śpi.
Ja pierdzielę.
No to las jest na midzie pewnie.
Oskarżą mnie o cheaty na pewno.
Ej, był smoke w bramie?
Po jaki smoke, ty!
Czy ja, czy ja mogę się dowiedzieć, jak ja dostałem w, w tego, w trupie flashem?
Po! Nie wiem, nie wiem.
Dobra, toilet, ale toilet pisze, że ty że cheatujesz i biega sobie sam.
Przy tego.
Dobra, co jest za głupia. Wygrywamy to. Chłopaka.
Jak on nawet nie ma jajek.
No, mm, dzięki, Mati.
Co za smoke?
Nigdy short nie był tak prosty.
Sorry.
Jest side.
Ej, rzeczywiście, my sobie wbiegamy. Dobra, no.
Jest, są, we dwójkę. Nie wiem.
Skąd on strzela, co?
Nie wiem.
Z dupy do pyska.
Co on piksel ma?
Czekaj, bo ten Kibel kombinuje.
No ja bym wziął pakę i biegł na B. O!
Ja.
Dobra,
Kibel
A ten
znaleźć.
gra...
wstrzymał go!
Kibel gra solo, kibel gra solo, pa, pa, ty.
Sorry!
Sorry.
Nie no, mikrofon kup będzie zatrzymał się i pisał.
To za debil, ty. O.
No, dobra.
Strzelania też mógł, o.
O! Great idea, co nie?
Po to podniósł A K, żeby wyjąć pistolet.
Nie, to jest jakiś imbecyl. My bad, no wiemy, wiemy!
My bad.
Why you don't want to communicate with us? What the
Ty jesteś idiot, ty jesteś idiot, toilet, to ci powiem.
Just, just go play with us. Nobody is cheating, everybody is playing.
Ty, on ma syrę czterdzieści dziewięć, sto procent, ty. Ja pier...
We say all the time!
<laughs> You don't say anything. No ja nie, on chyba gra bez słuchawek.
Szczerze, to jest sztuczna inteligencja, która ma zniszczyć ludzkość, bo nie wierzę inaczej.
Hmm, hmm.
O, toilet wjeżdża.
No, to poczekamy też no.
Jest dwóch, tu.
No.
Sprawdźcie kar. Przejdź, przebie...
Side!
Uuu.
Side, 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 side! No helpnijcie Kecha, helpnijcie Kecha, on malą.
Obity side.
No!
Nice.
O! Sprawdźcie w C T. No, long, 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 long.
Long, long, obity. Obity. Podjeżdża. Od lewej.
Ło!
Wow! Zmutuj pluta! Zmutuj pluta!
My się cieszymy.
Oh.
Cheater! Kolejny cheater!
To jest jakiś dialekt.
Tym razem Kecha!
Ten dialekt yy, pakistański. Zmutuj plucha!
Ty plucha!
Pluta! Pluto!
Ale psa.
Słyszałeś o takim? Myszka Miki? Myszka Miki kiedyś słyszałeś?
O, Gilathissy and the Kills! Dwóch już mamy cheaterów, brawo!
Yeah, I am. Toilet skibidi, aft griefing.
Pobiegłem.
Lo, na longu jest. Cofa z longa.
Drugi jest mid, drugi jest mid, drugi jest mid.
Leży.
Nice! Nice!
No co, ja se
Dobra,
Nie wiem,
wlatuję A.
dobra, ja idę mat pierwszy.
nie wiem, przebiegajcie, przebiegajcie, ja nie mogę jeszcze.
A ja, no, dawaj.
Dobra.
B jest, B jest jeden, B jest jeden, sprawdźcie longa, sprawdźcie longa.
Plantuję.
Nic, nic, nic.
Jeden jest B.
Planzen.
Kum Dansen. Ich will nicht.
Ich will nicht!
Nie znam, puśćcie mnie.
Będzie short na pewno.
Nie ma nic shorta, chyba że już przeszedł.
I reported, jest.
Był short? Był.
Ta, wiedziałem, że tak będzie.
Nie no.
O dobrze, bo oni myślą...
Nicht trinken machen!
Nie, oni myślą, że, że, że jesteście od...
Ta, że...
Tak serio.
No to oczywiście, jak ja mam osiem killi? <laughs> Już nas wyzywa, what? Enjoy ban!
Dobrze, to, to znaczy, że dobrze nam idzie.
Ale, ale ładnie, wiesz co, Gilathissy? Nagrało się to, jak mu przez smoke'a dziurkę zawaliłeś.
Ale ja go widziałem tam.
Wiem, no widziałeś przez ułamek sekundy, ale potem ostatecznie przez smoke'a dostał, nie?
No k***a.
To mnie. No to ty mnie, no to co? Stoisz, to co?
No ty stanąłeś, bo, bo, bo się celowałeś tam.
Nic nie stanąłem, rzucasz granaty jakieś. Wujek, side.
O, dobra, macie już.
Jak to są wacki? Ej, jest mid!
Ej, plecy! O, ty, on się chyba odpalił.
Dobra.
Ej, co to było? Widziałeś?
No to to da, no.
Double headshot.
To da robi lo...
Nie, jakby to go zabiło, bym chyba się zesrał.
Kurwa, myślałem, że dołem przechodzi tyle czasu.
<laughs>
No co za debil.
Are you dumb, my little bro?
Ja przebiegam tu na dół, Krystiano.
I think you are.
Co za idiota. Jezus.
<laughs> You are noob!
You are stupid!
<laughs>
Nobody is cheating!
Ja p***ole.
A, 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 że przestałem plantować, że przestałem plantować pakę, przestałem plantować pakę, bo był misklik, bo myślałem, że już splantowałem.
Ja p***ole.
Dwóch B.
<laughs> Nie?
No teraz ja ja? No nice, już napisał.
Ale flash, aleś dał.
One long.
Short wychodzi, short wyszedł.
Jeden short, jeden long.
Na plec.
Nice try.
Kurwa.
My się z nimi gramy normalnie.
Dobra, mutujmy tego, gramy
No,
Nasz, nasz,
swoje.
tego zjeba mutujemy.
wziął, nasz wziął pakę i pobiegł do nich na respa i tam zdechł z tą paką.
Tak, bo, bo, no wiesz, bo on ratuje teraz ten świat od cheaterów.
Ale my możemy go zgłosić za griefing.
Debilu! No tak.
No to nie zwróci nam meczu?
Don't grief, don't grief, just play. We are not cheating, bro, just play.
Co za tam no. You are reported for griefing, mother. Czy nie?
E, po prawej jest jeden, a...
Gdybym miał cheaty, to bym kierował bez niego, ty.
Digla wziął i uciekł. O. No, nie. Uff.
Ten toilet man da, dał cię zabić, dał cię zabić.
A! Wiem, ty przecież. Reportujcie go za griefing.
Więc szczęście niż rozumu, naprawdę.
Nie, po co to wygramy, zróbmy sześć sześć. Co ja wygramy to po C T? Nawet z tym idiotą, no dobrze gramy.
Dobra, skoro mamy respa na B, próbujemy B?
Nie, za dużo, za duży fokus, za duży fokus poszedł na to, że pisaliście i tak dalej, i gadaliście. Wyj... po prostu.
B? Niech ktoś spojrzy. Iwan, patrz tego, patrz y, trupa.
Robi. Patrzę trupa.
Czekaj, ja on na tą skrzynkę.
Dwa.
Jest za site'em, nice.
Masz smoki, Everkills.
Plantuj, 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 plantuj.
Bo ja mam...
A W P, A W P, od głównej drzwi. Wchodzą. Dwa. No.
Łupa.
Co to było w ogóle? dziewięćdziesiąt w jednym.
Ja ale...
Sprawdzić, bo byłem pewien, że flasha miałem tylko.
Teraz leci molo, teraz giniesz. Dobra, nie giniesz.
Jest A W P, jest A W P. Dawaj, Mati, idziemy, idziemy midem. Ple, a, trup, trup.
Under.
Iwan, ty masz pakę, jesteś na końcu.
Wiem, no.
Jak się tu muszą wracać.
W H.
Karol, możesz... Oni już są na B.
Nice, plantuję.
Czekaj, bo ja tu dwóch ziomków miałem.
No to możesz ich tu pilnować. Jest A W P cały czas na City. Może być iść od trupa. Dobra, jest nam idzie, jest nam idzie. Już będzie sejwował.
Mhm. Nice.
Patrz, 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 patrz.
No.
<laughs> Jakie... Ale stoi jak ciula, stary. Dobra.
Jakbyś, jakbyś Iwan podszedł trochę bliżej, bo ty byłeś bezpieczny na tej lewej stronie, to mnie zdechł od tego trupa.
Dobra. Ja mutuję, ja mutuję, bo ja muszę się skupić na grze.
Daj Awan dropa.
Ta, mut, yy, zmutujcie wszystkich po prostu.
Coś smokować tebe?
Ale on ma pakę, wiecie?
No dobra, nic nie zrobimy.
Chyba łatwiej niech Mati wyciągnie i wchodźmy i tyle.
Ta, ja wyciągnę jednego teraz ze skrzynkami. One...
Fleszuję, dawaj, idziemy, Karol.
Idę ci pomóc.
A co to za moło?
O, po prawej od drzwi. O, dobra, nieważne.
Co to za mołotow?
Dobra.
A nie mogę.
No, ej.
Je, z mida. Co to za mołotow był?
Tu dwóch. To jest troll.
Co? Przecież zobaczą go.
On nie gra, żeby grać. On troluje grę. Re Róbmy mu masowego.
Mogliśmy wejść midem, na midzie był jeden gościu.
O, widzowie! Pamiętacie, jak was o coś <laughs> prosiłem. Zreportowaliście, tamten dostał bana już.
No, dziwny śmieć, dziwny śmieć, go report.
Wlatujcie w tego śmiecia. Toilet Man trzy trzy i reporcik leci. Reporcik do niego. Mamy kolejne, kolejną osobę do reportowania. Za Griffin tym, raz, tym razem.
siedemset meczy, szósty level, jaki nie uda s***ny nerdzik.
No to jest slash noob jakiś. Proszę cię, widzu, zrób to. Mamy pakę tym razem. Jest git.
Ty, k***a, short, jakie jaja.
Jest. Dostał. Ne, dead, patrz.
Na razie nic Mati, nic nie przyszli.
Smoke na longu, smoke na longu.
Idę z tobą, Karol.
Palili. Mam A W P. Jest na blisko.
Jest.
Nice, obity.
Dobra, dead.
Jest na midzie, jest na midzie, jest na midzie cały czas.
Jeden, jeden B.
Nic nie widzę.
Leży?
Side czysty.
Jeszcze jeden po prawej.
Jest, dead. Jakie nuby.
Dobra, las C T.
Ja.
Dobra. Płaczki, płaczcie dalej.
O, patrzcie dalej. Leszcze, frajerzy
Ten
Dobra, po C T to
je.
chłop, ten chłop urodził się w czepku.
wygrywamy.
K B D Toilet.
On jest idiota, on jest, to jest debil. My robimy to, my robimy to, to są losery.
Ja pier...
Shorta trzymasz longa.
Wszyscy po kolei.
Ta, tylko uważaj, bo może być, wiesz co.
Dobra, ja zostanę środek, idź tam. Chyba B.
Long clear, long clear to może być B.
B jadą, B jadą.
P, paka.
Zjeżdżamy. Nice.
Czy to jest debil, ty? Patrzę mida.
Dobra, podjeżdżamy ich. Po... Razem, razem.
Dawaj, Mati trupa, może co?
Dostałem, zablokował mnie ktoś.
Nie, nie.
Plec jeden.
Plecy!
Plecy, plecy.
To jeden.
I minus osiemdziesiąt od razu, ja p***ole.
Obity.
Obity, zero ma.
Nie, dobra.
Dobra, nice try.
Każdy obity, każdy.
Dobra.
W każdej rundzie dostaję w plecy osiemdziesiąt minus czy coś.
Ja tam spaliłem wejście.
Chill.
Graj z B S A, Iwan, graj z B S A, chodź na...
Dobra, git, git, git. Diglem? A forsujemy to?
To najłatwiej będzie mi ich powyciągać. No myślę, że tak.
Dobra, forsujemy to.
Tak? Dobra, to dojeżdżam.
Short, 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 krycha, short!
Spoko jest smoke.
B czyste, B czyste. Weszli short?
Są tu, są tu, nie, ale stoją tu.
Są, są.
Czekają na aż smoke opadnie.
Jest tu, uważaj. Nice try.
Kto do mnie przylazł?
Ja.
Po co przylazłeś?
Long. Long.
Mm.
Ale o tobie i tak nie wiedzieli.
Dwóch było.
Ja się z nim po prostu strzelałem.
Nie wiedzieli o mnie, ale tupałeś tam.
No tak, ja stupałem, ale on w mnie zabił.
Ja ole.
Ja się z nim strzelałem. Ja się z nim strzelałem.
Tak i prze... tak, i przez to się odwrócę, odwrócił od razu w lewo i widział mnie. I mnie za...
Widział cię, bo smoke zszedł i tak czy siak. Po głowie jest! <laughs> Co za turbo.
Flesze u nas. Ten już dead, już
Uważajcie, on się
B
M K stracił.
wypierdoli.
nic, B nic, B nic.
No long coś.
No, ja też.
Tak
On jest po głowie z digla.
No. Wywalił się od nich jeden, macie dwóch tylko.
Ejdować tam smoke?
Na razie nic nie widać, Karol. Jest na dystans z S S G wcelowany.
O!
Ale on dostał, on maloła, bo jest po głowie.
Short nic, oba.
Możesz po skrzynkach skoczyć, jak coś na short.
Mogą cofnąć jeszcze.
I... No.
Nice.
O!
O!
Dolone bobki, ja p***ole grać z takimi frajerami.
Sigma Man!
Widzowie, to są takie nubki, że mi ich aż szkoda naprawdę, że oni myślą, że ja mam cheat.
Ja bym powiedział tak, ja bym powiedział tak. Tu, ta, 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 ta.
Oh, so easy!
<laughs> Wykrzyknik admin! Jednego nie zbudowałem.
Ja. So easy, so easy. Ale nie przeklinajcie, bo mi się nie chce tego blurować.
A jak, a jak, dobra.
Dobra, to napiszę tak. Tu, ta, ta.
Jakie bobki.
Dobra, Fnatic trzeba tutaj naszprejować na ścianie, na podłodze.
Dawajcie, gramy. Jak my ich rozjedziemy, to będę miał z nich taką potężną bekę po prostu, że to jest niepojęte.
Aliando!
Anton. Mam kurna molotow Anton.
Bot de Leroy, to brzmi jak Dialog jest z Netflixa.
<laughs> Bez kitu.
Gdzie jest ag agent Del Delro?
Hey, Daylor, what are you doing?
Where's Agent Delro? I don't gotta tell you where is Agent Delro. Only mother... Po ch**ę skauta kam W P.
Debilu, ja go wziąłem.
Debilu, ja go wziąłem!
Co za kurna... Ty, ty z nimi mógłbyś się dogadać na w inteligencji, ty.
Dwa, ja go wzi... podniosłem. Cheatujesz, Iwan, cheatujesz!
Ja...
Knob skończony je...
Dzięki, misiu. Ale oni, ale szczerze, oni są tak słabi.
Nie no, ładnie gra.
Widziałeś, jak on piknął tego shorta?
Mi się podobało, jak Krycha po prostu zabił dwóch, ładnie zagrał i nagle GilathissNew is cheating too!
No.
A takie...
Ja nie wiem, ty.
Paj, grają z botem. Mid nic.
No bardzo dobrze. Nic się nie zmienia i tak są botami.
Bo oni tak, Jezu, i tak przegraliśmy na czterów. O, flash, long, ja patrzę longa, ja patrzę longa.
Jeden dostał na midzie.
Ja trzymam longa.
B nic.
B, e, dead, dead, long, dead, drugi long.
Leandro.
Dwóch mid.
Ej, patrz, shorta ktoś.
Mid coś. B nic.
Nice.
On siedzi, nasz siedzi.
Toilet man.
Uważaj, flashuję. Grają, a nie, grali A K.
Nice.
Nice.
Paka, paka. Co? Nie wiem.
Nie,
Za tego aka.
Aha, nie dostałem M V P?
nie sięgnę.
Ej, to jest pierwsza runda, kiedy poszedłem po fraga, bo tak to widzę, że gracie. Czekam grzecznie z tyłu i po
Chill
Już poje...
prostu patrzę.
outek, chill outek.
no, weź sobie zaśpiewaj hymn. Czemu ty piszesz dalej?
Dobra to. Bez kitu, Karol.
No, normalnie z nimi.
dziewięćdziesiąt pięć, focus, focus, k***a!
Ura.
Żołnierzu, k***a! Co to ma być? Ty k***a, gadu pobrałeś?
Uważaj. Ja
O!
Żołnierzu, o to chodzi!
pierdolę. Ja.
Paka B, paka B, paka B, paka B.
A dyscyplina!
Uważaj, bo już są tym. Nice.
Dobrze, ziota, ziota. Widzisz, przestałeś pisać to od razu.
Dobra, dawaj.
Trzeba to wygrać.
Miałeś nie przeklinać, mi się nie chce tego blurować! Karolku!
A, dobra, dobra, dobra.
<laughs> Ej, on już chyba wyszedł całkowicie, już nie może dołączyć, I think.
Push, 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 I flash.
Long flasha.
Shorta... Nie, czekaj, na mida dostałem smoka.
Long flasha.
Uważaj shorta. Idę na B, bo nikogo nie ma.
Nie, zag- bot wleciał, sorry, zagapiłem się. Nice, nice.
Nice, brawo.
Sorry, weź mi ktoś O W P, <laughs> sorry, chciałem zapalić.
Dobra. <laughs> Dobra, skinka wezmę, a co?
Wstyd.
Co wstyd.
No zapalić chciałem, chciałem myszkę.
Zostaw, zostaw, zostaw.
Weź przestań, wygrajmy to, wygrajmy to i po sprawie. Ja, mi tylko chodzi o winka w tym meczu, naprawdę. Lost by forfeit.
No, poddali się.
Yes! Easy winek! Easy for griefing!
Poddali się! O, Słowakian!
No!
Mother... Poddali się!
Nie wierzę.
Jest! Jest! Jakie boby!
Takie oro, że się poddali.
Jakie dzieci jebane, ja p***ole, przysięgam, kurwa! A ja ci dziękuję, widzu, i reportujemy tego psa za griefing, tego psa za griefing reportujemy.
Nie chcę, no.
A ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Kod Jawaan i y, Instagram Jawaanek i bardzo wam dziękuję za dzisiaj.
Nie chce mi się blurować, nie chce mi się blurować.
Love you. <laughs> Kocham was! Buziaczki, siema!
Lubisz wracać tam, gdzie byłeś już.